Witam wszystkich bardzo serdecznie. W takim krótkim filmie przedstawienie The Mary-El Tarot, drugie wydanie. W końcu skusiłam się po obejrzeniu najnowszych zakupów na innych kanałach i postanowiłam pokazać i być może dla kogoś, kto ogląda akurat ten kanał, będzie to jakaś inspiracja. Może chęć zakupu, a może nie, w zależności. Warto też pooglądać i zobaczyć zmiany. Ta talia mnie bardzo fascynuje. Z tym, że to pierwsze wydanie, które kupiłam, ono ma ramki, które mi bardzo przeszkadzają. One są krzywe i są jakby poprzesuwane, nie, nie są centralnie. Zresztą pokażę Wam troszeczkę. Dla porównania pudełka to jest pierwsze wydanie, a to jest drugie wydanie, które jest jak gdyby grubsze, to znaczy wyższe pudełko jest. Jest bardziej w takim kompakt taki, natomiast na wysokość to są takie same, tylko że jest krótsze, a pierwsze wydanie jest dłuższe. To tyle o pudełkach. Być może jeszcze zobaczymy, bo tutaj to drugie pudełko nie ma magnesu, to ma magnes. Książka jest, wygląda na taką samą. Um, tutaj nie ma magnesu, tylko jest takie, właściwie taka tasiemka, którą można podnosić. Książka w środku też jest, karty są z boku, dlatego być może to pudełko jest dłuższe. Tak to przynajmniej wygląda. Um, Książeczka. Na grubość właściwie to samo. Tam tą książkę czytałam i dlatego ona może jest już nie taka ściśnięta jak z pudełka. I tutaj mamy te karty. Karty są mniejsze zdecydowanie, ale za chwilę o kartach, na razie o książeczce. Właściwie piszę na okładce to samo, z tym, że jedynie jest dodana second edition, czyli drugie wydanie w tym przypadku. Nie będę się zagłębiać w szczegóły, bo jak, jeśli ktoś będzie zainteresowany, to po prostu sobie po prostu zakupi tą talię. Natomiast tutaj są obrazki czarno-białe. Przy każdej karcie jest opis i są te też słowa kluczowe. No i taka to jest książeczka. Z tyłu są rozkłady też. Zobaczę te rozkłady. To tak było w pierwszej edycji, teraz w drugiej, drugiej edycji.
I już tu widać, papier jest kredowy i to czuję ja, tego nie widać tak bardzo. I są kolory. I jest wprowadzenie, struktura, kilka informacji i są kolorowe obrazki, jak widzicie. I to jest super. I dlatego między innymi kupiłam tą talię jeszcze raz tak naprawdę, bo przecież już mam jedną, ale tak jak powiedziałam, te ramki przeszkadzają mi. Tutaj nie ma ramek, tutaj są kolorowe obrazki, można jeszcze przeczytać, doczytać. Jest po prostu taka wersja, która mi bardziej odpowiada. Z tym, że są tutaj też zmienione niektóre karty na bardziej przyjazne um, społeczeństwu, ponieważ słuchałam kilku recenzji i wielu ludzi w swoich recenzjach tej talii, tej pierwszej edycji, mówiło o tym, że ta talia na przykład ma trzy miecze wbite w ptaka, który um, no, umiera. Po prostu widać na tej karcie, że jest to takie ugodzenie w serce i to niektórym ludziom sprawiało problem, tak samo jak bardzo kontrowersyjna karta arcykapłana między innymi. Pokażę potem, które karty są inne. Tu też są rozkłady, troszeczkę chyba jest to zmienione, ale rozkłady są te same z tego co widzę. No i taka to jest książeczka. Teraz zobaczymy karty. O ile je wyjmiemy. <laughs> One jakoś dziwnie siedzą w tym pudełku mocno. Myślę, że, że to jest jakieś nieporozumienie to, ponieważ tych kart nie można było wyjąć z tego. Natomiast są czarne. Mają czarne brzegi. To mi się bardzo podoba. No tutaj to minusy. Pudełko jest ok, natomiast to, to jest coś, co ja chyba niekoniecznie będę to mieć. Podejrzewam, że to po prostu wyrzucę. Um, moje karty włożę w jakiś ładny woreczek i będą po prostu siedzieć w tym pudełku w woreczku. Tak sobie wymyśliłam w tym miejscu. No dobrze, zobaczmy teraz karty i dla porównania z tą pierwszą edycją. Właśnie tak, teraz mamy porównanie. Te karty można wykorzystać do czytania na przykład um, na YouTube, bo są mniejsze zdecydowanie. Porównując rozmiar, może tego tak nie widać w tym miejscu, ale może tak.
To jest o tyle karta mniejsza. I tutaj właściwie jest tylko ten obrazek. Mam wrażenie, że jest trochę przycięty, bo widać tutaj u góry i na dole kawałeczek, więc no, o tyle jest mniejszy obrazek, co jest niekoniecznie dobrze, bo przycięto właściwie część. Jeśli chodzi o rewers, to na pier- w pierwszym wydaniu mamy mniejszy ten um, symbol Uroburosa, natomiast tutaj jest jakby większy. I to widać. No i tak, jeszcze miałam powiedzieć o tym, o tych ramkach. I właśnie, jak widzicie, tutaj jest duża rama, tutaj jest mała. Natomiast moja mm, niechęć do obcinania e, takich brzegów jest wielka, więc po prostu zostawiłam e, to tak, jak jest. E, natomiast czytania, żeby robić czytania, to jest taka no, spora talia i tutaj w oko kamery niekoniecznie ob- objęłoby na przykład rozkład dziewięciu kart. To tak, to tak mniej więcej. Wydaje mi się, że kolory są troszeczkę inne. Tutaj bardziej ta karta jest pastelowa, a, a pierwsze wydanie jest bardziej soczyste, ale no jest to to samo, ten sam głupiec. Jak widzicie, tutaj napisy były na dole, teraz mamy tutaj napisy na karcie. Więc tak to wygląda. Po prostu pokażę Wam tą talię jeszcze raz. E, tak, taki flip, po prostu każdą kartę. Nie będę e, za dużo mówić. Ewentualnie jeśli coś będzie właśnie tak jak teraz, mamy arcykapłankę, która tutaj jest pokazana i bardzo też kontrowersyjnie ludzie się wypowiadali na temat tego obrazu. Chociaż ten obraz jest świetny i pokazuje bardzo dobrze um, też taką właśnie kobiecą część, e, tą taką głęboką, to, to ten moment takie, takiej głębi połączenia z kobiecością i też tego łona, które ta arcykapłanka ma, tak samo jak cesarzowa. Natomiast jest tutaj zupełnie inne, inny przekaz. Natomiast tutaj mamy arcykapłankę, która siedzi, nie ma twarzy, jest taka zakryta w takiej, w takiej szacie i to wszystko spływa. Jest właściwie bardzo tradycyjne, prawie że kopia Rider-Waite-Smith. Jeśli mogę znaleźć, to pokażę Wam, jak wygląda.
Proszę. Właściwie, no, trochę księżyca tutaj nie widzę, ale tam z tyłu jest jakiś taki cień, więc bardzo y, tak się zmieniła na, na tego rodzaju um, obraz się zmienił. <laughs> Tutaj mamy cesarzową, która, którą uwielbiam. Jest to moja najbardziej ulubiona cesarzowa ze wszystkich. I to między innymi też y, zawsze mnie tak kusiło, żeby kupić tą talię. To jest jedna z kart, które do mnie bardzo, która do mnie bardzo przemawia. Tutaj mamy cesarza, też jest świetny, też go bardzo lubię. No i tutaj mamy tego kontrowersyjnego arcykapłana, gdzie tutaj mamy karmiącego, czy karmiącą. Takie właśnie dzieci jakby kosmiczne. No, wysysamy z mlekiem matki tradycję i wychowanie na nas wpływa i tak dalej. To jest bardzo tutaj duże, takie wyraziste takie pokazanie tego. Tutaj mamy znowu powrót do jakiegoś przedstawienia bardziej takiego klasycznego, czy mniej takiego kontrowersyjnego, tak powiem. Czy się to podoba i komu, to wszystko zależy oczywiście. Prześliczni kochankowie, Rydwan tak samo, Sprawiedliwość, pustelnik też ten sam. Mam wrażenie, że jest tutaj właśnie ucięte trochę tej góry. No ale już trudno. Tutaj mamy koło fortuny. Kolory są soczyste w tej talii. W tej są bardziej pastelowe, takie przytłumione, trochę przygaszone. Moc, wisielec, śmierć, umiarkowanie, diabeł, wieża, prześliczna gwiazda, księżyc, słońce, No i zmartwychwstanie się też zmieniło. No też jest ptak, jest tu Feniks, ale zdecydowanie tutaj ta kupa ognia po lewej stronie w tym pierwszym wydaniu to jest fantastyczne. A no tutaj jest to nieco inne przedstawienie, ujęcie tej samej energii. No i świat. I teraz chyba ja mam w innej kolejności, więc znajdę tak jak mam ja w kolejności. Nie wiem, gdzie są dyski, tutaj są. A, bo tutaj są. Aha, no to może nie będę mogła pokazać wam. Yy, tak, bo tutaj mamy asy chyba wszystkie po kolei. Tak. A ja w ten sposób nie mam, chyba że ułożę w ten sposób. No dobrze, to teraz poukładałam to w taki sposób, żebyśmy mogli zobaczyć, żeby nie przedłużać. Asy. Rodzi się coś nowego. Są właściwie takie same. W sensie ten sam obrazek. Buławy, miecze. Już dwójki, tak? Świetny as ta dwójka. Dwa kielichy. I dyski. Tutaj takie jakby przycięte to jest za bardzo, ale no już trudno. Ale ładne, bardzo. Trochę jakby traciło te, w tym momencie, chociaż ta ramka nadal krzywa. <laughs> Tutaj bez ramki, no nic. Tu mamy trzy buławy. O właśnie, to jest karta trzech mieczy, o której mówiłam. I tutaj mamy to serce, które jest przebite tymi mieczami. Natomiast w tej wersji tutaj właśnie w pierwszej to był ten ptak. No i tutaj niektórzy ludzie bardzo krytykowali ten fakt, bo to jest taka przemoc tutaj widoczna. No taka karta, taka energia. Trzy kielichy, trzy dyski, cztery buławy, cztery miecze. Przepiękne kolory, cztery kielichy, Cztery dyski. Pięć buław. Soczystość tej pierwszej edycji jest większa. Powtarzam się, wiem, ale no już trudno. <laughs> Tak mi się rzuca w oczy. To jest przepiękna karta, chociaż jest to karta pięciu mieczy. Trochę są posklejane te nowe. Pięć kielichów. Pięć dysków. Sześć buław. Sześć mieczy. Też śliczna karta. Sześć kielichów. Sześć dysków. Siedem buław. Piękne. Tutaj mamy kruka, siedem mieczy i węża. Ciemna karta siedmiu kielichów. Jest bardzo ciemna. Siedem dysków. Chyba mi się właśnie skleiła karta. Osiem buław. Osiem mieczy. Osiem kielichów. Osiem dysków. Dziewięć buław. Dziewięć mieczy. Tu ten babun, który siedzi w kielichach. Bardzo mnie śmieszy ta karta. Taka jest <laughs> piękna. <laughs> Dziewięć dysków. Wszystkie te obrazy są na swój sposób szczególne. Niestety tu kleją się te karty. Są dosyć grube. Dziesięć buław. Dziesięć mieczy.
Dziesięć kielichów. Ciekawe ujęcie tego, tej energii, szczęścia. Dziesięć dysków. Też ciekawe. Teraz mamy dworskie karty. Paź buław, ognisty, paź mieczy, też trochę był ognisty. Prześliczny paź kielichów, to jest też jedna z moich ulubionych kart. Paź dysków. Bardzo ciemny rycerz buław. To nie był dysków paź, to był, przepraszam, tak. O, no tak. Tutaj mamy e, rycerza buław. Tutaj mamy rycerza mieczy na sowie. Ekstra. Rycerz kielichów. Też bardzo ładna karta. I rycerz dysków. Królowa buław. Królowa mieczy. Wymowne oko. Prześliczna królowa kielichów. Ta królowa zawsze mnie troszkę przeraża. Nie wiem dlaczego kojarzy mi się tutaj z, z tym przebitym nosem. Dla mnie jest to trochę właśnie, ja bym na przykład tą kartę zmieniła. <laughs> Każdy ma inne upodobania, no niestety. No dla mnie ta karta nie jest piękna może w sensie kolory i tak dalej, natomiast sam obraz i to przebity ten nos dla mnie to nie jest coś, co ja akurat lubię. No ale dobrze, każdy ma co lubi. Niektórzy już dostali. Tutaj jest ryc-, król buław, który jest też przerażający. Ciemny bardzo.
Król mieczy. Z kolei bardzo jasny. Jasność umysłu ma. <laughs> Tutaj jest król kielichów, jak Neptun prawie. I bardzo uroczy, którego ja bardzo lubię, na przykład um, e, króla dysków. No i tak to. Takie są te talie, e, dwa wydania. W sumie bardzo się cieszę, że kupiłam, bo taka, ta talia jest bardziej poręczna, będzie można e, zrobić czytania, które ben, będą mogły być widoczne w kamerze. E, jeszcze ją tu troszkę potasuję. Tasuje się dobrze, brzegi ma ostre, pewnie dlatego, że jest nowa. Trochę się tutaj z nią zapoznam, znaczy już jestem zapoznana, ale troszeczkę się z nią poćwiczę. <laughs> To będzie mniej szorstka. Dobrze się tasuje, jest fajna. No, cały czas jest jeszcze taka nowa i, i kleją się te karty troszeczkę. Ale może coś powie fajnego. Osiem buław, wow. Będzie właśnie szybko i pięknie się czytało. <laughs> Was pozdrawiam bardzo serdecznie, dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia.